Buenos dias, Polska. <clears throat> Saluto cały świat. Witam Was spod błękitnego nieba w pełnym słońcu. Jest godzina prawie dziesiąta, a ja jestem w miejscowości El Puerto de Santa María. Prawda, że ładna miejscowość? Ale jaka też ładna plaża. Plaża szeroka. Tak dawno nie widziałem tak szerokiej plaży. Nie wiem, z dwieście metrów. Mój spot. Ja zaparkowałem o tutaj, tutaj, tutaj ten biały tam przy krzaczkach. Kilka jest samochodzików, każdy ma swoje stanowisko. Czyli widok miałem na tą zatokę. Zatoka styka się z oceanem, a naprzeciwko mnie jest super miejscowość, potencjał historyczny Kadyks z imponującym łącznikiem, tym mostem na dwóch pylonach. Drugi jest jeszcze most. Mosty umożliwiają, bo są podnoszone tamten, wpływ większych jednostek. A Kadyks, Kadyks, miasto historia. Polecam też być, ładnie położony na półwyspie. Ale to, o czym chcę jeszcze powiedzieć, to to, że piękny spot mi się trafił. Te wszystkie pionki wcale nie wysokie, ale typowa deweloperka. To są, nazwijmy to sobie, hotele. Typowe miejsca <clears throat> tętniące życiem w sezonie, już od kwietnia, maja. No ale jest czwartego lutego, więc jest wszystko pozamykane. I tak lubię, zobaczcie. Jest tu lekki już przypływ, odpływ. W tej chwili jest odpływ prawdopodobnie, bo jeszcze ta plaża jest szersza. No i tak to wygląda. Nieliczni spacerowicze. I zaczynamy dzień. A propos odpływów, przypływów, <clears throat> jakieś takie rozeznanie może nam pomóc w tym. Widzicie na tych kamieniach osłaniających port? Aż tam sięgają, ale taka czarna linia. I tutaj się kończy. Dokładnie to jest ten poziom przypływów. Także ja bym był w tej chwili w wodzie. I to tak już nawet hmm, może i do pół metra.
Ładne centymetry do góry podnosi się. No a teraz odpływ, odpływ. Tu widać jeszcze woda jak balansowała, uciekając. No i taki ładna rzeźba terenu jest, można powiedzieć, piachu. Piasek, test piachu. Tam zostawiłem suchy piach. Typowy, fajny piasek. Taki jak nad polskim Bałtykiem. Są muszelki, można zbierać. I robimy teścior wody jeszcze. A co? Zrobię to ręką. Ja chcę w tej chwili... O, ocean. To już nie jest morze. Zimny Bałtyk. Zimny Bałtyk. Jaki miałki piasek. O. No. E, piętnaście stopni. Powietrze, no już jest ponad piętnaście. A będzie dzisiaj dwadzieścia, a trzydzieści. Zależy, gdzie się kto ustawi i jak. Piękna, piękna plaża ciągnąca się już do końca. Piękny bulwar. W sezonie pewnie cała plaża wypełniona. Stawiam pineskę na dole pod filmikiem, gdzie jestem w tym momencie mówiąc to, sobie zobaczycie. Od razu okolice. Morze. To jest bardzo fajny tips na zwiedzanie Kadyksu. Um, <laughs> Dla dobrych rowerzystów to jest bajka. O, bo to jest dziesięć kilometrów. Albo zrobić sobie można tutaj podstację tak zwaną i na przykład rano uderzyć na Kadyks na zwiedzanie. Także pineskę zostawiam, fajne, przyjemne miejsce, nic się nie dzieje, żadna gwardia cywilna, policja lokal, nic się nie dzieje, jest spoko. Przynajmniej w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Są dwa sklepy na tym osiedlu, nazwijmy to sobie, otworzone nawet po sezonie. Carrefour Express i taki mały dino, można powiedzieć, ale wszystko kupić to trzeba. Ja mam plan taki, że dzisiaj zrobię z samochodem swoim wojażowanym. Dzisiaj będę po południu jechać na serwis, czyli na typowy spot z wodą, z ściekami, kasetę trzeba wypróżnić, te sprawy, ale póki co jeszcze będę się delektować po prostu tym widokiem i yy, no cóż, trochę jeszcze spędzę tu czas, bo jest miło, przyjemnie.
Jeżeli ktoś ma psy, to jest raj. Słuchajcie, wyjść na taką plażę z pieskiem o tej porze. Bomba. Niektórzy to robią. O tam, ale nieliczni. A areał jest kolosalny. Rozgadałem się. czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ja kończę ten króciutki vlog i przystępuję do montażu, bo naprawdę było atrakcji trochę ostatnie dni. W związku z tym nie nadążyłem z tym, aby zmontować. Gibraltar już opuściłem, kolonię brytyjską, <laughs> terytorium zamorskie, przepraszam, brytyjskie, to nie kolonia. No i e, troszkę się działo. Dzisiaj już mamy czwarty, już jestem, mm, tak jak powiedziałem, e, w Santa Maria. Mm, no i cóż, chcę tylko powiedzieć, że uzupełnię będę montować może dzisiaj, jutro, w weekend i tym filmem, który nastąpi niebawem, lub może dwoma vlogami, no to będzie jak gdyby zakończenie pewnej, pewnego projektu. No i tak sobie myślę, że następnym vlogiem spowoduje e, zakończenie pewnego projektu, jaki miał miejsce mniej więcej od e, czerwca. No bo byłem pół roku temu, ponad już, w Polsce, byłem na Helu, dokładnie Chałupy, Władysławowo, Jurata, te klimaty, czyli wiadomo, wszystko to co na wodzie, tam na żagle się idzie, jak dobry wiatr i surferzy są <clears throat> zadowoleni z tego. A jak było? O, taka mała migawka, o tak było, o tak było. Raport zatoki. Sami widzicie, wieje. Odpowiednio. Wystarczająco. Ja tym samym chciałem e, pożegnać was chyba z chałup. To już jest mój ostatni, przedostatni dzień. Miałem być tydzień, zostałem <laughs> prawie dwa tygodnie bez jednego dnia. Ale wracamy tu, e, ponieważ chcę dopowiedzieć, że właśnie tym sposobem też byłem, a nie chcę zdradzić <laughs> w tym momencie jeszcze do końca tajemnicy e, vlogu, który będzie następny po tym, ale byłem w miejscowości, która tak samo z tego samego słynie i doskonale znana w Europie, szczególnie tym, którzy uprawiają kita, s, s, po prostu bawią się w deskę pod każdym względem, pod każdym rodzajem deski na morzu. Także byłem i tam, krótko mówiąc, najdalej wysunięty punkt dla mnie w Polsce, jaki był. O, Jastrzębia Góra nie bym opisujął, ale to już tak niedaleko. Plus najdalej wysunięty na południe punkt Tarifa. No to już zdradziłem trochę. No dobrze, to ja kończę, bo się rozgadałem. Nara. Film bez montażu praktycznie wciskam. Kto ma ochotę przyjechać, delektować się słońcem dwadzieścia parę stopni w dzień, w zaułku, tak zwanych zaułkach, że jest osłonięty i tak dalej. No w kamperze na przykład jak odsunę drzwi, to jest trzydzieści stopni dla mnie, nie do wytrzymania. Wtedy człowiek cienia trochę szuka. To niech przyjeżdża. Miejsca jest dużo. <laughs> Zapraszam. E, na noc coś zabierzcie, bo jest poniżej dziesięciu stopni.